Witam serdecznie wszystkich. W tym odcinku chciałabym wybrać taką hortensję numer jeden z mojego ogrodu oraz taką, która na tą chwilę u mnie jest na ostatnim miejscu. Zapraszam na film. Może zacznę od tego, że w moim ogrodzie mam trzynaście odmian hortensji na tą chwilę. Mamy sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty, a jeśli chodzi o ilość, to mam ich dwadzieścia pięć sztuk. Tutaj ta hortensja to jest hortensja Magical Mont Blanc. Jest to hortensja, która u mnie zagościła jako pierwsza w ogrodzie, a był to rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. A tutaj te kadry mam nagrane z końca lipca. A teraz zobaczcie, jak ona wygląda dziesięć dni później. Mamy dziewiąty sierpień, poranek, pokryta jest jeszcze rosą. I to, co tutaj dla mnie dziwnego w tym roku, to po raz pierwszy dostała takiego różowego rumieńca. Tutaj mamy hortensję drzewiastą Strong Annabelle i tak ona wyglądała w połowie lipca. Tutaj mamy tą samą hortensję drzewiastą w pierwszym tygodniu sierpnia i widać, jak ona już tutaj się przebarwia na taki seledynowy kolor. Tą hortensję Strong Annabelle w tym roku wiosną cięłam znacznie wyżej niż to w latach poprzednich. Pozwoliłam sobie ściąć na wysokości sześćdziesiąt centymetrów. No i powiem Wam, że znacznej różnicy, jeżeli chodzi o wysokość, nie widzę, chociaż jak w jakimś tam stopniu osiągnęłam ten cel, który mi chodziło, że po prostu, żeby ona już tak wchodziła bardziej na taras. No i może tutaj jest to widoczne, chociaż w zeszłym roku też już tam troszeczkę wchodziła na taras. Tutaj mamy kolejną hortensję bukietową Vanille Fraise. Jeżeli chodzi o jej kolorystykę, to jest taka śnieżno-biała. Następnie właśnie się wybarwia na taki kolor różowy. Taka bita śmietana, truskawki z bitą śmietaną.
Kolejna hortensja bukietowa to Silver Dollar, również piękna, taka kolorystycznie nie przebarwia się na pewno na żaden kolor różowy, tylko jest taka, jak widać tutaj, taka kremowa bardziej. Kolejne hortensje to hortensje również bukietowe o nazwie Little Spoke. Tutaj one są przed domem, w takich donicach wymurowanych. Mam je cztery sztuki.
No i tutaj nie będę Was trzymała już dalej w napięciu. Dla mnie właśnie tutaj ta hortensja Little Fresco jest dla mnie na tą chwilę numerem jeden, ponieważ jest to hortensja, która po prostu podoba mi się jakby wizualnie. Jest to kompaktowa odmiana. Docelowo dorasta do siedemdziesięciu centymetrów wysokości oraz pięćdziesiąt centymetrów szerokości. Dla mnie ma ona piękną taką paletę barw. Od kremowo-białej zaczyna się, a potem yy, wchodzi w taki seledyn. Ja bardzo właśnie lubię takie połączenie różu oraz seledynu. Yy, nie wiem, coś w tym kolorach jest, uważam. I dlatego ona u mnie jest numerem jeden. Równie pięknie wygląda ścięta w takim właśnie odcieniu różu i seledynu i wsadzona właśnie na suchy bukiet. W dwa tysiące dziewiętnastym roku hortensja ta zdobyła srebrny medal na takich targach Plantarium. Jest to międzynarodowe holenderskie wydarzenie branżowe poświęcone ogrodnictwu i szkółkarstwu. Niestety nie mam tutaj nagranego dużo filmu, ponieważ jakoś ten czas uciekł mi, a jak wyjechałam na wakacje i wróciłam z wakacji, pod koniec sierpnia był straszny u nas tutaj upał. No i niestety nie były podlewane te hortensje, ponieważ nie mam nawodnienia i widać, że dosyć się przypaliły w takim ostrym słońcu. Jakbym była pewno na miejscu, bym nie dopuściła do takiej sytuacji. Teraz pokażę Wam hortensję, która dla mnie jest, uważam, numerem ostatnim, jeżeli chodzi o hortensję. Jest to hortensja bukietowa o nazwie Polestar. Dlaczego? Ponieważ ona tak była w innym miejscu, była najpierw w donicy, no i po prostu na jesień zmieniłam jej miejscówkę, bo właśnie tak samo rosła, że tylko kwiaty były jakby od dołu. Pomimo to, że krzaczek jest bardzo ładny, to na górze nigdzie po prostu nie widzę kwiatostanu. Także nie wiem, co to jest za hortensja. Może potrzebowałaby kolejnego miejsca, ale tym razem to już by musiało być chyba w pełnym takim słońcu. Wtedy bym miała pewność, czy jednak to słońce ma wpływ, pomimo to, iż to pisało, że ta hortensja nadaje się również do półcienia. Wcześniej ona była od strony wschodniej, a teraz tak bardziej północno-zachodnią przy szklarni jest teraz, tak jak tutaj widać. Być może jeszcze ona mnie w przyszłości zaskoczy, zanim po prostu się tutaj rozwinie i być może będzie również piękną, kompaktową hortensją. A na koniec chciałabym Wam pokazać hortensję dębolistną, która była wsadzana w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i niestety rok dwa tysiące dwudziesty piąty pozwolił mi tylko i wyłącznie na obejrzenie tych właśnie liści w kształcie dębu. Tak naprawdę w ogóle cieszę się, że ta hortensja w ogóle jakoś przezimowała, ponieważ na wiosnę wyglądała bardzo marnie, widać było, że była przemarznięta i moim zdaniem cudem ocalała. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Napiszcie, czy któraś Wam wpadła w oko, czy macie swoich faworytów. Pozdrawiam wszystkich i cześć.